Cześć, witajcie! Z tej strony B S M trzydzieści siedem, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj ogólnie, słuchajcie, jest to już em, druga część z Better Minecraft. E, no i słuchajcie, tak, dzisiaj pokażę wam bloki z Endu oraz z Netheru. E, no tak, w poprzedniej części, słuchajcie, e, pokazałem wam bloki e, z Overworlda i też moby, e, ale teraz pokażę wam, słuchajcie, jak tutaj wygląda Nether oraz End. End. Więc no, jakby... Mm, jeśli nie widzieliście pierwszego odcinka, polecam zobaczyć, macie link w opisie. Więc tak, to jest też niektóre bloki, ale no. Słuchajcie, więc ja teraz ym, otwieram portal do Netheru. A tak, jeszcze w ogóle w trzecim odcinku zrobimy sobie ym, z nowego wymiaru, bo też ten mod dodaje taki nowy wymiar, więc też bym sobie chciał zobaczyć. Ok, więc my tutaj sobie szybko budujemy portal. Okej, słuchajcie, no to wchodzimy i zobaczymy, słuchajcie, jak Nether wygląda, więc um, zrespiliśmy się w jakiejś próżni totalnej. Okej, no nieźle, słuchajcie, tutaj jest. Um, jesteśmy w jakimś takim biomie, nie wiem, jakby to powiedzieć. Co to jest, jakiś alaj? Wygląda trochę jak alaj, słuchajcie.
Ale wygląda trochę jak ale, słuchajcie.
Okej, to było słabe. No dobrze, a więc słuchajcie, tak, mi się chunki nie generują, nie wiem czemu. Um, coś się nie tak dzieje z chunkami. E, ale no jakby fajnie by było, jakbym znalazł też jakieś inne biomy, bo jakby e, takie tutaj jedyne to trochę, trochę słuchajcie nudne. E, więc... Hmm. Co to jest? Jakieś... Okej, mamy, słuchajcie, jakieś blackstone'owe stalaktyty. Fajnie wyglądają. E, Zacznę sobie na przykład o tutaj na tym bloku i zobaczmy, jak one się prezentują. Eee, Okej. No nieźle, spoko, słuchajcie. Eee, ale no, więc my sobie tutaj już przewijmy do przedmiotów netherowych. Tak, tutaj mamy takie różne, o, na przykład jakieś szkła i w ogóle netherowe. O, co to jest? Jakieś obsydiany. Ej, słuchajcie, weźmy sobie wszystkie obsydiany y, z wszystkich tych modów. Dobrze, y, to, to, Tak, słuchajcie, tak się prezentują, słuchajcie, wszystkie obsydiany z modów i też takie klasyczne, więc no. Okej, więc teraz... Mm, gdzie my tu mamy jeszcze... No nie wiem, w sumie moglibyśmy już iść do e, tego, do endu. Jakby nie ma jakichś specjalnych rzeczy w netherze, chociaż... Boże, te hydrogen jellyfish są epickie. No, to są takie eksplozywne, słuchajcie, meduzy jakby. Um, a zacznę sobie na przykład, słuchajcie, jakieś... Um, no, wiecie. Jakieś takie netherowe moby w ogóle, nie wiem. Okej, słuchajcie, już jestem, było małe e, cięcie, ale... E, więc tak, zacznę sobie, słuchajcie, netherowe moby, bo myślę, że jest ich dosyć dużo. O, Better Nether Items. O, zacznę, słuchajcie, jak się tutaj w tym prezentujemy. No spoko. Taka zbrojka. Okej, okay, nie wiem czemu, ale... Okej, dlaczego to drzewo się pali w Netherze? To nie ma jakby sensu. Um, zaraz, pierwszy log. Zacznę, jakie są na przykład takie wszystkie z taką teksturą te. Um, nie wiem, słuchajcie, co się stało. Y, zaraz, Warped. O, jest. Y, oraz jeszcze Crimson. No i to słuchajcie, też sobie tak porównajmy, mamy takie trzy. Mm, no, wiecie. No. Jakby to też spoko wygląda. E, ale no, chodźmy sobie teraz zespawnujmy wszystkie moby stąd. E, więc okej. Tutaj pierwszy to jest Firefly, o, to jest ten, to go znamy e, wszyscy, więc no. Ale wygląda trochę jak ale, słuchajcie. Um, Okej, kolejny Hydrogen Jellyfish to, to chyba każdy zna. I w ogóle tak, żeby Hydrogen Jellyfish rozbroić, da się, to, to po prostu robicie coś takiego. E, kill i tutaj ten. O, i wtedy to ten, ale to tylko działa na Creative z cheatami, okej. Teraz no znowu um, ten taki wąż szkieletowy Flying Pig. Okej. Nie wiem, spoko wyglądają. Jungle Skeleton, nie wiem, co taki Jungle Skeleton, słuchajcie, w Netherze robi. Um, ale jeszcze Skull. No to jest e, czaszka latająca. Nie ma żadnego sensu, ale okej, co to jest? No nie wiem, jest są, słuchajcie, dużo różnych jakichś tych, e, ale no.
A więc my, słuchajcie, teraz um, idziemy do Endu. Okej, słuchajcie, jak widzicie, ja już jestem w Endzie, no i tak, oto jak się tutaj główna wyspa zmieniła, według mnie też jest spoko. No tak, jeszcze jest takie fajne tło, okej, no więc teraz, słuchajcie, chodźmy do portalu jakby. Tylko nie wiem, gdzie ten portal jest. O, jest, słuchajcie. Mm. Okej, no to wchodzimy, ja go tutaj sobie zniszczyłem, bo mi się nie chciało tego. Okej. A więc tak, jeszcze chciałem jedną rzecz zobaczyć. Nie, naprawdę to jest mego ale no. A więc słuchajcie, tak się prezentuje pięknie End. Naprawdę End, End to jest, słuchajcie, chyba jakaś najlepsza rzecz w tym modpacku, naprawdę. Według mnie tutaj wszystko jest niesamowite. Patrzcie, jakie to są piękne End City, naprawdę. To jest takie epickie, że po prostu... No nie no, słuchajcie, kozacki jest tutaj End na tym modzie. Naprawdę po prostu wszystko jest takie ładne, naprawdę, o Boże, patrzcie, słuchajcie, a jeszcze na przykład jak sobie wejdziemy w Spectatora, no to jakby zejdziemy na przykład tutaj pod ziemię, to czasem są na przykład takie różne fajne jaskinie. Nie, naprawdę, według mnie, słuchajcie, to jest jeden z najlepszych rzeczy w tym modpacku, um, więc no, to jest jeszcze, słuchajcie, jakieś takie dziwne klify. Nie, słuchajcie, jest po prostu mnóstwo nowych biomów. Okej, więc teraz, słuchajcie, sobie przetestujmy jakieś um, endowe rzeczy, tak, Better End Items. Um, to sobie weźmy. To i jeszcze, słuchajcie, bo tutaj mam jeszcze jakiś inny mod. Tak, Dragon Loot. To też taki Ender Dragonowy. E, więc weźmy sobie to. E, ja to, słuchajcie, już e, tą zbroję zdejmę. O, no ładnie to, słuchajcie, wygląda naprawdę według mnie. E, więc no. O, taki pełny set mamy. Spoko. E, więc no. E, teraz możemy e, porespić jakieś moby. E, więc no. E, gdzie my tu? O tak, tutaj, tutaj są w ogóle bloki, no jest to niesamowite. E, no tak, oczywiście link do pobrania paczki te, e, tej paczki modów daję wam w opisie, więc no. E, Okej. Okay. Zacznę tutaj pierwszy, taka ważka. Fajna. O, tej end slime, ale epicki. Fajny. E, tutaj end fish. O nie, o nie, end fish, o nie. Nie, tylko, tylko nie to end fish. Idź do wody, idź do wody, end fish. Jej. Good ending.
O, to w ogóle jakaś mała entity. Okej, Shadow Walker. O Boże, to mój. No, creepy, gdybyście go tak zobaczyli do sensie, okej, co to jest? O nie, to też potrzebuję wody do życia. Y, Okej, okay, słuchajcie, szybko, szybko, szybko. Idziemy z tym do wody. Jej! O, zróbmy coś takiego, żeby miał tutaj ten. Okej, teraz Silk Moth. No, no to też jakieś ten. No większość tutaj mobów jest taka pasywna. E, więc no. O, tutaj na przykład mamy jakiś taki mega fajny grzyb. Więc no. O, no, o, patrzcie, słuchajcie, jak to ładnie wygląda, naprawdę. To jest jak, jak jakieś kosmiczne ten, no bo M to w sumie jest taki kosmos. E, więc no. No tak. E, a więc... E, o, te w ogóle... Ej, tego biomu to słuchajcie jeszcze nie widziałem. Co to jest za biom? Okej. Okej, to jest, słuchajcie, jakiś nowy biom, dziwny. E, więc okej. O, tutaj mamy jeszcze e, znowu e, miasto kresu, no ale tak się, słuchajcie, ten mod prezentuje. Nie no, więc słuchajcie, to było chyba na tyle z tego odcinka. Tak krótko was oprowadziłem po tym modzie. E, więc no, jeśli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i nie zapomnijcie zasubskrybować kanału. E, wbijajcie też, słuchajcie, na Discorda, bo e, robię teraz e, taki tydzień giveawayów, można nawet wygrać Robuxy prawdopodobnie. E, więc no, e, jeszcze napiszcie w komentarzu, co chcecie, e, żebym na kolejnym odcinku nagrał. E, no i słuchajcie, e, no nie wiem, do zobaczenia.